Zaczynamy trzeci i ostatni filmik z naszej wakacyjnej podróży. Kończąc przygodę z Lofotami, zaglądaliśmy jeszcze do największej wioski i najważniejszego portu rybackiego w północnej Norwegii, czyli do Svolvær. Mieszka tu około 4700 mieszkańców, a jeszcze więcej jest tu turystów, co nie dziwi, bo jest to punkt startowy dla wielu wycieczek po Lofotach. Ten budynek, który widzicie, to Muzeum Wojny w Svolvær. Wydaje się, że poza informacją turystyczną jest to najważniejsze miejsce w mieście. Prezentuje eksponaty związane z II wojną światową i z operacją Claymore, czyli opisuje słynny rajd komandosów brytyjskich na Lofoty w 1941 roku. Mnie wtedy jeszcze dość mocno bolała stopa i głównie odpoczywaliśmy w centrum miasteczka. Kolejne znajduje się na wyspie Hinnøya, którego część zalicza się do Lofotów, a część nie, więc ciężko stwierdzić, gdzie leży dokładnie Harstad. Nie zmienia to faktu, że jest to drugie co do wielkości miasto w północnej Norwegii. A teraz znajdujemy się w Sol og Vindhuset, czyli w Domu Słońca i Wiatru. Jest to taki ładny punkt widokowy i atrakcja turystyczna, bo z budynku rozpościera się właśnie taki piękny, panoramiczny widok na miasto, okoliczne fiordy i góry. Całe wzgórze Trondenes, na którym spaliśmy, a na nim Adolf Kanonen, na północ od centrum Harstad, jest mocno militarny. Działo Adolfa zostało zbudowane przez Niemców podczas II wojny światowej. Jest to jedno z największych lądowych dział artyleryjskich kiedykolwiek zbudowanych. Kaliber działa to 406 mm, a długość lufy wynosi około 20 metrów. Wzgórze ma piękne widoki na okolice, ale tak naprawdę to centrum jest o wiele przyjemniejszym miejscem z Hilsegatą i Reniferem. A tutaj Wam pokażę, często są takie budki niby telefoniczne w Norwegii, w Molde też jest taka jedna, ale w środku nie ma telefonów, tylko znajdują się płyty DVD do wzięcia, darmowe książki, każdy może tu wrzucić, oddać jakąś książkę albo sobie pożyczyć i poczytać. Centrum Harstad jest bardzo malownicze, kolorowe, urocze, ma strome uliczki i jest w sumie niewielkie wbrew pozorom, ale bardzo przyjemnie się tam spacerowało, było, odpoczywało. W Harstad wstąpiliśmy też do biblioteki i przy takim fajnym, rekreacyjnym miejscu zagraliśmy sobie w Cluedo i w pociągi. Głównie dlatego, że podładowaliśmy tam sobie wszystkie sprzęty, baterie, komórki. Jest to w ogóle bardzo przyjemne, przyjazne miejsce. Dużo siedzonek wygodnych, więc gdyby lało, gdybyście też potrzebowali podładować sobie sprzęty, to bardzo polecam biblioteki publiczne. No a tu dodatkowo jeszcze była taka ciekawa sztuka, obraz, więc trochę jak galeria to też podziałało. A z Harstad popłynęliśmy promem w stronę Senji. Niesamowite było to, że z tego promu było widać naprawdę część Lofotów bardzo, bardzo wyraźnie. Fajne doświadczenie.
W drodze z promu na Senję widzieliśmy mnóstwo hodowli ryb. To te siatki, które widzicie na wodzie, są kluczowym elementem hodowli ryb, zapewniając kontrolowane środowisko, które pozwala na efektywną produkcję przy jednoczesnym minimalizowaniu wpływu na otaczające środowisko morskie. Siatki tworzą duże cylindryczne klatki zanurzone w wodzie. I taka typowa klatka może mieć średnicę 30-50 metrów i głębokość 15-40 metrów. Oczka siatki są wystarczająco małe, by zatrzymać ryby, ale pozwalają na przepływ wody, tlenu i planktonu. Są chronione również od góry przed atakami ptaków. Dojechaliśmy na Senję. Jest tu o wiele mniej ludzi. Niestety są też chmurki, ale jest bardzo ładnie. Jesteśmy dalej na Seni. Poranek. Nie za ciekawy, bo leje i zimno. Ale znaleźliśmy sobie taką chatkę przy molo. Jemy tu śniadanko. Takie piękne widoki z molo. Widać wszystkie chmury dookoła. Spaliśmy gdzieś tam. Tu mamy śniadanko. Poza tym, co już Wam powiedziała Kasia z przeszłości i co sami widzicie, Senja to druga co do wielkości wyspa Norwegii. Senja oferuje wyjątkowe doświadczenia dla miłośników natury i fotografów, łącząc w sobie surowe piękno ze spokojnym wiejskim charakterem. Jest słabo zaludniona, jak widzicie jest dosyć dzika. Myśmy nawet jeździli szutrowymi drogami. Jest to mniej zatłoczona alternatywa dla popularnych Lofotów. Było tu zdecydowanie mniej kamperów i ludzi. Natomiast było mnóstwo ciekawych tuneli, jak te, które właśnie oglądacie.
Myślę, że nie bez powodów nazywana jest też Norwegią w miniaturze. Krajobrazy tutaj są miejscami bardzo różnorodne. Wyspa słynie z dramatycznych górskich szczytów, piaszczystych plaż, malowniczych fiordów, dziewiczych lasów i tundry. Nam się przypominają m.in. Trollstigen czy Aursjøveien i mam nadzieję, że uda mi się to też pokazać w tym filmiku. A na razie ruszamy w okolice gór Hesten i Segli. I jesteśmy już pod Seglą, jednym z najbardziej rozpoznawalnych i imponujących szczytów na wyspie Senja, sięgającego 639 metrów nad poziomem morza. Mnie wciąż bolała stopa, ale Konrad poszedł do góry, dokładnie na nieco niższy i bardziej dostępny Hesten, gdyż już z niego rozciąga się spektakularny widok na Senję i Seglę. Chmurki poszły trochę do góry, więc rzeczywiście coś widział i wy też niebawem zobaczycie to, co on widział. W ogóle ciekawostka, we Fjordgard, skąd są jedynie szlaki prowadzące na oba te szczyty, wszystkie parkingi są płatne, więc niestety tego tu nie unikniecie. Miasteczko prawdopodobnie poza rybołówstwem utrzymuje się głównie z turystyki, nikogo to jednak nie zniechęca i się nie dziwię, bo jest naprawdę pięknie. Ale nawet ten parking jakby na boisku przy szkole jest parkingiem płatnym. Jak się okazuje, jest tu tylko 150 mieszkańców i głównie zajmują się turystyką i rybactwem. Jest jakaś śmieszna mapka. Ja czekam tutaj na Konrada. Podrzuciłam go wcześniej tu i prawdopodobnie poszedł tak albo tak. Zobaczymy, jak wróci, co nam opowie.
Siemanko, witam na moim vlogu. Tu idę na taki szczyt. To już niedaleko, cały w chmurach niestety. A tu mam za sobą taką ścianę straszną. I tu takie widoki. O, tam jest fajny szczyt, ale to nie dziś. I chyba wcale. Ale dla chętnych zadanie na plusa jest.
Tutaj taką budowlę zobaczyłem z góry jeszcze będąc i tak się zastanawiałem, co to kurde jest. Ale teraz już chyba wiem, że jak z tych gór topnieje śnieg, to tak, żeby nie zalało tych domków tam w dole, zbudowali taką tamę, żeby to się rozeszło po bokach. Ciekawa rzecz.
A szlak na Hesten zaczyna się tutaj, ale tu nie ma parkingu, tak jak mówiłam Wam wcześniej. A teraz jedziemy na plażę i dwa punkty widokowe. I dojechaliśmy do plaży Ersfjord, która jest często określana jako jedna z najpiękniejszych plaż w Norwegii, chociaż jak dla mnie jest ciężko przebić Haukland czy Rorsstrandę. Jednak jej unikalne położenie i niezwykle piękno czynią ją must-see dla odwiedzających Senję. Połączenie arktycznego krajobrazu z plażowym klimatem. Popularna jest też tutaj toaleta, projekt artystyczny z 2014 bodajże roku, jednak jest ona w środku totalnie zwykła. Projekt po prostu się wpisuje w górskie tutaj takie szczyty, klimaty, ale najważniejsze, ma prysznicę, można się tu obmyć po pobycie na plaży. I rzeczywiście tu trzeba oddać tej plaży. Zestawienie śnieżno-białego piasku, turkusowej wody i ostrych szczytów górskich tworzy tu niezwykły kontrast i klimacik. Konrada aż skusiło na łowienie i złowił nam tu kilka makrel, które zjedliśmy na kolację. W międzyczasie ja pomoczyłam stópki, a pogoda uległa lekkiej poprawie, dzięki czemu na kolejnym punkcie widokowym, Tungeneset, mieliśmy już cudowny widok na góry Okskhornan i inne skaliste szczyty. Zwróćcie też koniecznie uwagę na kładkę z modrzewia syberyjskiego. A jak Wam podoba się Senja? Z kolei nad Bergsboth znajduje się 44-metrowa platforma widokowa oferująca panoramiczny widok na fiordy i góry, między innymi przepiękny widok na fiord Bergsfjorden oraz miejscowość Bergsbotn właśnie. Miejsce to często określane jest jako to, w którym niebo spotyka się z morzem. I jest tu naprawdę przepięknie. Wspaniały widok i fajne miejsce. A Wam jak podoba się ten widok? Rzeczywiście niebo spotyka się tu z morzem?
I to już w sumie prawie koniec naszej przygody na Senji. Tutaj mijamy jeszcze rezerwat przyrody Svandalen Naturrezervat. I ogólnie te drogi były piękne. Senja naprawdę jest dzika, warta zobaczenia. No ale przez moją stopę i też przez kończący się czas śmigamy z powrotem na południe do domu. I to jest ten moment, kiedy spotkaliśmy po raz pierwszy i po raz ostatni renifera na drodze. Oczywiście zwolniliśmy od razu, przejechaliśmy bezpiecznie obok niego, nikomu nic się nie stało, ale super doświadczenie zobaczyć renifera z tak bliska, naturalnego, dzikiego renifera. Bardzo fajne stworzonko. Fajnie też tuptało, niestety mieliśmy puszczone radio i żeby tutaj YouTube nam nie zablokował tego filmiku, to nie puszczam oryginalnego dźwięku. Ale fajne spotkanko, jeszcze chwilę tuptał za nami. Niestety nie mogłam go złapać w tej kamerce, ale fajne stworzonko, fajne spotkanie. Już za Senją zaglądaliśmy także do Sir Henry's Waterfall. Jest to przepiękny wodospad. Ja go widziałam głównie z drogi, ale Konrad podszedł trochę bliżej, także dzięki za wideo. Nieopodal Narwiku znajduje się miejscowość Bjerkvik. Poza oczywiście historiami związanymi z II wojną światową. Znajduje się tam teraz też Eventyrskogen, taki baśniowy las, do którego bardzo warto się wybrać, nie tylko będąc dzieckiem albo będąc z dziećmi. Sam w sobie jest bardzo interesującym, fajnym, ciekawym miejscem. Są też tam trolle, owieczki. A wchodząc trochę wyżej na szczyt, jeśli nie ma się skręconej stopy na przykład, znaleźć można ławeczkę i piękny widok, który się rozpościera na Bjerkvik i na Ofotfjord.
I tak oto mostem Hålogaland dojeżdżamy do Narviku. Most jest nazywany Złotą Bramą Północy. W trakcie otwarcia był najdłuższym mostem wiszącym za kołem podbiegunowym. Ma niecałe 1,6 km. Jest takim jakimś niesamowitym inżynieryjskim osiągnięciem. Kosztował bardzo dużo milionów dolarów i do tej pory jest płatnym mostem, jednak skraca trochę tą odległość między Narvikiem a Bjerkvikiem. Tym mostem dojedziemy też zaraz do plaży Ornesvika, który jest fajnym miejscem, żeby odpocząć, złapać oddech i się zregenerować. Narvik to spore miasto jak na Norwegię. Ma ponad 19 tysięcy mieszkańców i bardzo popularne wśród turystów, jako że jest też bramą m.in. na Lofoty, z których my wracamy. Jest jednak przede wszystkim znane z niezamarzającego portu przeładunkowego rudy żelaza, dostarczanej linią kolejową z Kiruny w Szwecji, i z tym też wiąże się historia tego miasta, bo to miasto, które odegrało istotną rolę podczas II wojny światowej, szczególnie w kampanii norweskiej w 1940 roku. Bitwa o Narvik była kluczowa, ponieważ port w Narviku miał strategiczne znaczenie dla transportu tej szwedzkiej rudy żelaza, istotnej dla przemysłu zbrojeniowego. Muzeum Wojny, które odwiedziliśmy, jest jednym z nielicznych, do których w sumie zajrzeliśmy. Są tam też inne muzea. Muzeum Nord chociażby. To muzeum oferuje szeroką gamę eksponatów. Tutaj mamy mundur też polskiego żołnierza, ale między innymi są też sprzęty wojskowe, fotografie, osobiste relikty z czasów wojny, opisy. Prezentuje szczegółowe informacje o bitwach, operacjach wojskowych oraz życiu codziennym podczas okupacji, kiedy już tutaj jednak Narvik został zdobyty. To miejsce, które pozwala zrozumieć znaczenie Narviku w historii II wojny światowej, które pokazuje, co się działo tutaj, jak się zmieniała sytuacja tutaj. Oddaje też hołd tym, którzy walczyli i zginęli w obronie miasta. Zresztą również na górze, na którą niestety ani nie weszliśmy, ani nie wjechaliśmy ze względu na moją stopę, to właśnie tam, na Narviksfjellet, wznosi się krzyż upamiętniający alianckich żołnierzy. W centrum miasta można również spotkać skwer Gromplas, na którym stoi pomnik ku czci poległych marynarzy z zatopionego statku ORP Grom. W muzeum znajdują się ordery polskie, więc gdzieś te takie rzeczy się przewijają. No jednak głównie jest to skupione Muzeum Wojny i oczywiście całe miasto na Narviku, bo właśnie w tym miejscu się w sumie znajduje.
Po części takiej najbardziej historycznej jest jeszcze kilka jakby pamiątek z czasów okupacji, z czasów wojny. Można sobie też o nich poczytać, poklikać, zobaczyć jakby z bliższa na takich ekranikach. Jest to mocno zdigitalizowane. Znajduje się również obszar taki bardziej współczesny, który bardziej jakby ma nakłaniać do jakichś tam rozmyślań, zadaje pytania, czym jest wojna hybrydowa, czy warto w ogóle prowadzić jakiekolwiek wojny, czym są kryzysy humanitarne. No i tutaj można było poczytać różne historie z tego, co się dzieje obecnie na świecie, w takiej ciekawej formie, która jakby zachęcała też do zapoznania się z tym tematem. No i taki krótki spacer właśnie po mieście jeszcze, żeby je poznać troszkę lepiej, żeby się porozchadzać. Pojechaliśmy również na nabrzeże. Tam też są tablice informacyjne. A po takim historycznym, może troszkę cięższym przystanku, bardzo słonecznym jednak i z pięknymi górami dookoła, ruszyliśmy w dalszą drogę. Tu jeszcze rzut oka na Narvik i śmigamy do Molde. Niestety to jest ponad 1000 kilometrów, więc daleka droga przed nami. Droga daleka, ale za to jaka piękna. Płynąc tym promem, totalnie widzieliśmy Lofoty ponownie, po raz ostatni jeszcze rzuciliśmy na nie okiem i pozachwycaliśmy się, że tam byliśmy. A to już jeziorko z naszego przedostatniego noclegu. Spanie przy Sandnesvatnet. Piękna plaża, ciepła woda, przyjemne miejsce.
W drodze powrotnej moczyliśmy też nóżki w rzece Luonosjokha w Saltdal Kommune. I co ciekawe, całkiem nieopodal tego przystanku, gdzie spotkaliśmy owieczki na drugim brzegu, natknęliśmy się na tą samą rzekę, na Dypen Naturreservat, rezerwat ze starymi drzewami, gdzie mieszka mnóstwo jakichś małych, drobnych żyjątek. No i tutaj ta rzeka wyglądała całkiem inaczej i wisiał nad nią bardzo ciekawy mostek, który cały się trząsł i była przy nim informacja, że jedna osoba naraz tylko może nim przechodzić. Było to emocjonujące miejsce, ale z bardzo pięknym widokiem, fajne wodospady, przełomy na tej rzece. Przyjemny odpoczynek od jazdy. Konrad się tam wypuścił na krótką przebieżkę i bardzo mu się podobało. Ja natomiast czekałam, oglądając wodospady i też było bardzo przyjemne, więc leci polecajka.
Tutaj jakieś takie ziomki z Sezamkowej ulicy. Trochę ich jest tutaj, tych myśli dużo. A tam taki wodospad.
To były przedmieścia Mo i Rany, gdzie zrobiliśmy zakupy, po czym mieliśmy ostatni nocleg w Namsskogan przy wodospadach i potem powrót prosto do Molde. Także to już koniec tej podróży. To były fajne trzy filmiki. Jeśli dotrwaliście do końca, to bardzo Wam dziękuję. Czekam na komentarze. A jeśli ktoś się wybiera na Lofoty lub na Senję, chętnie pomogę. A tak to do zobaczenia w innych filmikach. Trzymajcie się. Pa!